Hej, ja siemano, z tej strony Spacing. Witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Po przerwie, to dość długiej przerwie, e, wracam z odcinkami. Myślę, że jak zaczniemy od Doorsów, mam nadzieję, że wszyscy Doorsy znają. Myślę, że to będzie najlepsza gra, żeby tak po długiej przerwie wrócić na kanał. Doorsy znają wszyscy oczywiście, ja już umiem w nie grać spokojnie, ale jak mielibyście jakąś poradę, to oczywiście możecie pisać w komentarzach. I e, mam dla was fajną informację, że e, wbiłem na kanale ostatnio sto subskrypcji. I e, nie wiem dlaczego, ale chyba był jakiś update YouTube'a. Mogę już wrzucać posty, więc e, ja się cieszę z tego powodu. Będę mógł was tam informować o nowych odcinkach. Nie będą one częste, na pewno nie będą regularne, ale kiedyś na pewno będą. Także subskrybujcie kanał, stawcie dzwoneczek, żeby wiedzieć o nie o czym. Ale tak już w piątych drzwiach? Nie no, kiedyś miałem halta w piątych drzwiach. Eee, ustawcie sobie dzwoneczek, żeby wiedzieć, jak się pojawi już nowy film. Eee, tak. Dobra, siódme drzwi. I jest... O, w miarę spokojnie. W miarę spokojnie, dopóki nie muszę klucza szukać. Tutaj jest kluczyk. Tutaj nie ma coinów, nie ma coinów, nie ma Timothy'ego przede wszystkim. Eee, także piszcie w komentarzach, który, was, który wasz potwór jest ulubiony. Ja najbardziej lubię Screecha, nie dlatego, że się pojawia w ciemnych pokojach, ale dlatego, że no ładnie wygląda, fajnie. Dobra, Rush przeleciał. Idziemy w tamtą stronę. Czy to jest ciemny pokój? Naprawdę. Nie było Screecha? Nie było, nie psyknął. Eee, na szczęście idziemy w tą. Dobra, nie lubię tego korytarza. Dziwny, długi, beznadziejny. Jeżeli chcielibyście, żeby snajperek ze mną zagrał, tak, snajperek jeszcze żyje. Chociaż dawno nie był aktywny na kanale, tak samo jak ja, chyba. Jeżeli chcielibyście, żebym coś nagrał ze snajperkiem, na przykład Doorsy, to oczywiście piszcie w komentarzach, albo zrobię ankietę na przykład.
Okej, idziemy w tą stronę. Nie chce mi się Halta pokonywać. Z Rushem jeszcze, z Seekiem jeszcze jakoś mi dobrze szło. A, myślałem, że leci ten Rush. Z Seekiem jeszcze jakoś dobrze szło. Z figury jeszcze nigdy nie przeszedłem. Także może dzisiaj będzie ten pierwszy raz. I oczywiście może uda się coś nagrać. Coś, co jest rzadkiego w tej grze. Wiem, że nie powinienem tak szybko chować się do szafy, bo po jakimś czasie ona wyrzuca. I wiem, że w późniejszych pokojach na pewno szafa wyrzuca dużo szybciej. I muszę po prostu poczekać. Dobra, mamy ciemny pokój. Mi psyknie zaraz ten... Jak go nazwać? No po angielsku screech to pisk. O nie. Dobra, mam trochę małe lagi. O, mam wytrych. To się kiedyś przyda. Nie, nie chcę się chować pod łóżko. No, szafki, otwierajcie się. Co tak? O, kluczyk już znalazłem. Hop i hop. E, monetki zbieramy sobie, żeby sobie zebrać śrubki. dwadzieścia monet to jest jedna śrubka. I ostatnio L-Splash napisał, że e, Roblox, nie Roblox, tylko Doors, Doorsy e, ma, mia, my, mają już ponad bilion po angielsku, to jest miliard po polsku wizyt. No i teraz możemy sobie wpisać kodzik, który nam daje bardzo fajne rzeczy. Wpiszcie sobie one billion visits, sprawdźcie sobie, co on daje. Jakbyście chcieli, to też mogę, będę mógł go sprawdzić na odcinku. O ile go już y, jeszcze nie wykorzystam, bo na razie nie wykorzystałem go. Eee. Bierzemy sobie jeszcze więcej coinów, żeby jak najwięcej tych śrubek mieć, żeby snajperka pokonać. On ma bodajże siedemset śrubek. To, że coinów to musi mieć oho ho. Ale on nie wydaje w ogóle, a ja lubię sobie wydać na taką skromną zapalniczkę. Eee, więcej pieniążków, więcej... Hop, no nie mogę. Mam jakiś sztywny kark chyba, bo nie mogę tak w dół się więcej spojrzeć, tylko tyle.
Dobra. Nie mrugło, nie ma nikogo. Na szczęście. Dwudzieste czwarte drzwi. Prawie ćwiartka stu. Od razu chcę wam powiedzieć, że na pewno nie dojdę do stu, a jakbym już doszedł, to na pewno nie przejdę setnych, bo jeszcze mnie tam nigdy nie było i szczerze średnio nie wiem, jak to się gra. Czyli mam nadzieję, że zginę po drodze. I jedną rundkę sobie dzisiaj... Czy to jest zapalniczka? Nie. Jedną rundkę sobie dzisiaj strzelimy. sześć minut pięćdziesiąt siedem sekund nagrania. Ja to będę musiał wam początek skrócić. Na szczęście rush. Powiem wam, że e, pierwszy raz jak grałem w Doorsy, to mnie zabił e, ambush. A dlaczego? Bo nie umiałem wychodzić z szafy po prostu. Snajperek mnie namówił, żeby zagrać. Ja nie chcę grać w jego gry. Ostatnio mnie chciał namówić na mm, apeirofobię. To się tak chyba nazywało, ale ja nie zamierzam w to grać. Zagrałem z nim raz. I e, oczywiście musieliśmy nie przejść pierwszego poziomu labiryntu, czy poziomu zerowego to był tak naprawdę. Okej. Mrugło. O nie, to są oczy. Już widzę. Już widzę piękne oczko. O, dostałem sztabkę. Sztabka złota to była, ale nie wiem, czy z diamentem, czy bez. Też taka rzadka i też daje chyba sto z diamentem taka sztabka daje. Dobra, posprawdzamy sobie wszystkie szafeczki. Może w końcu sobie kupię latarkę. A w sumie nie będę już sprawdzał. Mam wytrych, bo nawet go nie trzeba. trzydzieste trzecie drzwi i za chwilę sik. Te oczy. Są brzydkie. Aha. Więcej oczu. Okej. Czy to jest tu? To nie tu! Gdzie ty idzie? O! Krat nie zauważył. No głupi. Ale w wentylacji również może być screech. Także trzeba się rozglądać porządnie. To chyba tutaj. Tak, dobra, przygotuj, przygotuj się, Spacing. Bądź gotowy. Uwielbiam muzyczkę podczas gonitwy. Uwielbiam muzyczkę podczas, e, podczas figury. pięćdziesiąty pokój. Teraz muszę się skupić i nic nie będę mówić raczej.
No nie. Nie. Świetnie. Zawsze mi się to myli. Lewo, prawo. Lewo będzie? Nie, środek. O nie! No zawsze mi się myli lewo, prawo. Zmarłeś do Six znowu. Dobra. Pamiętaj, rozejrzyj się w obie strony bardzo szybko. Wiem, że to może wydawać się trudne, ale zaufaj mi, zrozumiesz to. No ja to rozumiem. Fałszywe drzwi nigdy nie mają znaku. Pamiętaj o tym, sprawdzę. Co? Przecież to sensu nie ma. Do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć.